W dzisiejszym odcinku. No przecież piękne zdjęcie! Pokazuje polską patologię, znaczy... Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem ChristmasS, a to jest kolejny, moi kochani, odcinek Bulliego. Już wam na szybkości, bardzo szybko wam wytłumaczę, bo już zaczynamy aktualnie trzeci rozdział, ale bardzo szybko wam wytłumaczę, co się od Janie Pawliło, dlaczego tych filmów nie było. Tylko pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, oczywiście czego pewnie nie zdążę zrobić, więc no cóż, więc od razu pojadę sobie na lekcję, jest wytłumaczenie się, dlaczego tych filmów nie było, chociaż dla ludzi, którzy oglądają te materiały z pewnym wyprzedzeniem, no nie zrobiło to na was na pewno żadnego, mamy już lekcję, żadnego, wam żadnej różnicy.
Banzai!
Ale niestety, o, mechanika chyba jest. Ale koniec końców dość srogie wyjazdy. Jakim power slide'em można to fajnie o, driftem omijam biedę. Różnego rodzaju wyjazdy, tudzież firmowe, tudzież prywatne, tudzież różnego innego rodzaju kosmiczne rzeczy miały miejsce, więc stąd
All right, kids, I'm in a crap mood today, so just shut up and get to work.
nieobecność i brak ceha newsów, ponieważ również się rozchorowałem, musiałem dosłownie wam powiedzieć, że chwilę odpocząć od internetu chyba. Dobra, co teraz?
Not too shabby, Hopkins. That ain't right. Do it again.
No come on, no przecież to było to.
Good work, Hopkins.
Muszę się skupić.
All right, you're getting somewhere now.
Może jakiś upgrade do naszego cudaka.
I guess you're not useless.
No i teraz bardzo ładnie to działa. Jakiś update musiał mieć miejsce.
You're showing promise, Hopkins.
Ale zapomniałem już, jak ta muzyka jest denerwująca. Mam nadzieję, że na piątej lekcji dostanę skuter.
It's easy when you know how.
Znaczy, muszę wam tak powiedzieć, tam jest jakaś V6, ale muszę wam powiedzieć, że to jest absolutnie zbędne mi, tak na dobrą sprawę, ponieważ ja mam tego wykokszonego BMX-a i to jakby... Boże, przepraszam, nie BMX-a, tylko Górala.
Ale jeszcze chciałem z wami porozmawiać trochę na temat rzeczy takich istotnych, o które pytacie mi w komentarzu i gdzieś tam czasem dostaję wiadomości prywatne. A co z projektem Zomboid? No, będzie. Cały czas gdzieś tam mam go z tyłu głowy. To cały czas jest rzecz, że tak powiem, bieżąca, nad którą czasem mam więcej czasu, żeby usiąść, a czasami jednak jest to jednak gdzieś tam temat odleglejszy, ale cały czas mam to z tyłu głowy.
Slide on in, relax.
Obiecałem, że będzie... Mogę się na przykład... Nie mogę się w tym... Nie mogę się tu opędzlować na zero, to nie chcę tutaj.
Doing a little window shopping.
No nie, bo ja jestem teraz żelbojem i obiecałem wam w poprzednim filmie, że dokonamy zmiany, tylko ja bym chciał znaleźć... Sorry, mordeczko. Chciałbym znaleźć, wiecie, miejsce, gdzie mogę się obciąć. Tylko muszę to sprawdzić dokładnie na mapie. Chyba błąd w sztuce, bo powinienem jechać prosto. No dobra, w lewo. W lewo, prosto. I jakoś dotrzemy. W każdym razie... Ja jeszcze nie trafiłem w rampę. W każdym razie projekt Zomboid nie został zaprzepaszczony, on cały czas jest, on cały czas będzie rozwijany. Wracam do internetów gdzieś tam po jakichś drobnych chorobach, jakichś innych duperelach, które niestety miały dość znaczący wpływ na mnie. Jakieś lekcje się zaczęły, ale nie wiem, olejmy je, zróbmy sobie jakieś zadanie, lekcje zawsze można nadrobić. A mnie bardzo zależy na tym, żeby zmienić mu tą fryzurę. Uznałem, że to będzie mój cel absolutny. Tylko teraz pytanie, czy to z tej strony jest? Tak. Nawet widzę gdzie. Ha! Elegancko.
Welcome, my friend.
Tam coś wyleciało w powietrze. Nie wiem, czy wy to widzieliście. Damn. Łysa glaca czy na żołnierza? Na żołnierza. Za 5 dolanów. Dolanów nie mam za dużo, mam w sumie tylko stówę. Ale wróćmy do starego Bulliego, bo to już naprawdę nie mogę patrzeć
You look so good now.
na te włosy. Jakoś tak, nie wiem, no coś mi w nich zwyczajnie przeszkadza. Jeżeli zdążymy na lekcję, to w porządku. Jeżeli nie zdążymy, to trudno. Dwie lekcje, jakieś dwa szybkie zadania. I wracamy do takiego już konkretnego działania, czyli wtorek, czwartek. Aktualnie dniem publikacji tego odcinka jest czwartek, ale wracamy wtorek, czwartek. Postaram się może więcej wam nagrać aktualnie. Gdzieś tam może na zapas, jak się uda, to bardzo szybko ruszymy temat <clears throat> Niedzielnych. Nie, zostaw mnie. No nie, sztuka.
Welcome to photography class.
Fotografika!
I'll be handing out your cameras and first assignment in a moment.
Ale wrócimy bardzo szybko, myślę, do niedzielnych. Do niedzielnych odcinków. Dobra, w tryb taki, o tu podjedziemy. Ciach, dobre zdjęcie. Kurde, proste, że dobre zdjęcie. Tylko ja muszę się sprężyć, bo tu... Rusz z drogi. Gdzie to jest? Tutaj. Ej, ale to są na przykład fajne zajęcia. One mi się podobają. <clears throat> Wymagają ode mnie, co prawda, trochę mniej kreatywności, mam takie wrażenie. Ale to tylko dlatego, że jest to gra, bo jeżeli byłaby to taka lekcja rzeczywista, gdzie na przykład, nie wiem, oceniana by była kompozycja czy coś, chociaż, no, nie wiem, postaram się na przykład zrobić... O mój Boże, zabiłem kogoś chyba. Dobra, wrócę do tego. Wrócę do tego miejsca. Muszę objechać to wszystko dookoła, bo... Przemoc wobec dzieci jest tutaj wysoce znienawidzana przez wszystkich. Co mnie w żaden sposób nie dziwi, ale... No co wy se żartujecie ze mnie? Ja się muszę schować gdzieś w śmietniku czy coś. Dobra, bo... No jaki dzik! A, fucking hell, jeszcze zostawiłem gdzieś tą... Dobra, odczepcie się ode mnie już. No dobra. Wracamy robić zdjęcia jakby. Absolutnie nic się nie wydarzyło. To, że najprawdopodobniej uśmierciłem tego kidosa, to już nie jest jakby, wiecie, to już nie jest istotna sprawa. Przyzumujemy. Ciach! No dobra, temat załatwiony. Mamy jeszcze bardzo dużo czasu. Może postaram się tędy jakoś gdzieś tutaj przejechać. Skrótasem. Muszę się dowiedzieć dokładnie, jaki jest rozkład tej szkoły, bo ja tak na dobrą sprawę za bardzo po niej nie jeżdżę. Zniszczyłem latarnię, ale to nie jest tak bardzo mocno karane jak, wiecie, przypadkowa, randomowa lepa na dziąsło dzieci.
No przecież piękne zdjęcie. Pokazuje polską patologię, znaczy... A tam jest, na górze jest. 3... Dobra, i ostatnia fotka i myślę, że fotografikę mamy zaliczoną. Ciekawe, czy to jest na... Jakby idzie na poczet plastyki, czy to jest po prostu jakiś taki wymysł, nie wiem czego właściwie. Absolutnie nowego przedmiotu. Anyway, wracamy na YouTubki. Postaram się wam oczywiście klasycznie więcej informacji o tym, jak to wszystko działa, jak to wszystko wygląda tutaj u mnie i mogliście zobaczyć zresztą wyjazd nadmorski na Instagramie, jeżeli ktoś śledził, to mógł jak najbardziej zobaczyć. Ja się oczywiście opaliłem, jeszcze do tego się świecę na tej kamerze. Muszę coś tu wymyślić, jakiś dyfuzor światła, albo może się odsunę od tej kamery, może zmniejszę ostrość, znaczy nie ostrość, tylko...
You know, Jimmy, you have a little bit of a rough edge, but I really think there's something special about you.
O kurwa, to jest jednak osobny przedmiot. Jeszcze więcej lekcji. Jej. Ale dobra, mamy fotografię, podoba mi się to.
Glad that's done.
Dobra, ale nie interesuje mnie nic, co wy macie mi do powiedzenia. Ja chcę wykonać zadanie i jednym z zadań jest, widzę, quest dla mojej ulubionej pani. Miłość kucharki. To może być coś ciekawego, bo ona miłością raczej nie darzy dzieci, więc dowiedzmy się, o co chodzi.
Oh, hey, kid. How do I look?
Great.
<laughs>
Who's the lucky guy?
Dr. Watts!
The chemistry teacher?
Huh? I don't know what it is about that guy, but every time I get a look at his bald head and manic eyes, I go all gooey inside. <laughs>
Okay, that's enough information, thanks.
Yeah, it's true. Love is blind.
I sure hope so.
Hey, kid, I need you to do me a favor. <laughs> Dr. Watts doesn't actually realize that we're going on a date yet. <laughs> But we are. <laughs> And I need to get ready. So, can you get me Ms. Phillips' perfume from the staff room? You know where that is, right? Oh, and I almost forgot. Some candy and some sedatives. And for the sedatives, don't buy them. Just look for them in the trash. <laughs> Yeah.
Okay, I can do that.
Good. Ah, gorgeous.
Przecież to jest idealny sposób na bezbłędną randkę. Masz już czekoladki, zdobądź resztę. No dobra, czekoladki na szczęście mam, bo gdzieś komuś buchnąłem, słuchajcie, z tego.
I knew it.
Well, buckle up, as my father always said.
No dobra, jak mam to zrobić?
I worry about the future. Stop that. Pardon me? Sorry, I wasn't paying attention.
Come on, then.
Whatever your name is, do not push your luck.
Easy. Dobra, muszę rundę zrobić. Oh shit! Czy on za mną wejdzie? Nie. <laughs> Easy, dobra.
This.
Łatwizna. Gorzej będzie, jak wyjdę, co? Ale chyba. Dobra, YOLO. Easy. A teraz, dnia następnego, jeżeli oglądacie ten film, jakby dotarliście do tego momentu,
Why is this stuff lying around everywhere?
to jest coś ciekawego, co chciałbym wam powiedzieć, czyli content Hondy. Gdzieś znowu biorę się za ten samochód. Cały czas mam gdzieś z tyłu głowy te wszystkie rzeczy, które muszę zrobić, ale jakoś nie mam, wiecie, nie mogę się zebrać. No, come on. Mam! <laughs> Easy. Ale nie, faktycznie, to jest chyba najlepszy sposób w ogóle na udaną randkę. Czekoladki, kradzione perfumy i środki usypiające. To jakby, nie wiem, czy wiecie, ale to nie ma prawa się nie udać. Dla osoby, która oczywiście to planuje. Ja nie mówię, że ja tak robiłem, bo to już nie róbcie ze mnie nie wiadomo kogo, ale myślę, że naszej pani kucharce to zdecydowanie pomoże, jakby sama wzięła te środki, psiknęła się tymi perfumami i usnęła w tej psiej karmie, którą tam ma na zapleczu, bo innej opcji nie widzę. Absolutnie. No elo.
Hey, Edna, I got your stuff. Hey, Edna, you old bat, I got your stuff.
Ha!
Oh, whoa.
How do I look? Ha ha!
Fantastic. If I was 50 years older, I'd date you myself.
Ah, thanks, kid. Ha! Where's the perfume?
Right here.
Ah, oh, thanks. I needed that. I get so nervous before a date.
Yeah, well, good luck, Edna.
Hey, kid, wait! I need you to do me a favor.
Another one?
Yeah.
What's in it for me?
Ha! I won't spit in your food.
Will you spit in Mr. Hattrick's if I say yes?
<laughs> For you, kid, I'll do worse than spit. <laughs>
Okay. What do you want?
I want to go on a nice date with Dr. Watt.
So go then. Have fun.
Yeah, well, you know what you kids are like. You see a beautiful couple out on a date, and you're bound to do anything to ruin it.
You got a point.
So listen, I need you to watch out for me and keep those disgusting kids away.
No dobrze, czyli jest to wielowątkowe zadanie, niech będzie.
Never any doubt.
No dobra, no to ciśniemy w takim razie. Ta randka musi się odbyć, ona musi być perfekcyjna, ale najważniejsze. To absolutnie się, kurwa, nie spodziewałem, że ona nie będzie potrzebowała tych perfum do tego, żeby się prysnąć. Ona potrzebowała tych perfum
I have to train harder.
w postaci drinka. No dobrze, anyway, jakie mamy wyzwanie kujonów, śnieg, pruszy śnieg i randka kucharska, to jest coś. Randka kucharska będzie, myślę, że poważnym przedsięwzięciem. Wiem również, że już jutro, jeśli oglądacie ten film dzisiaj, możecie się spodziewać, słuchajcie, kontentu hondowego na Instagramie, bo czy na YouTubie, czy jestem taki kozak, żeby robić filmy na YouTubie z tej Hondy? Kurwa, ciężko mi stwierdzić w sumie. Ale na pewno na Instagramie będzie, coś tam nagram, może zrobię jakieś podsumowanko, wiecie. Zobaczymy. Na razie dużo trzeba zrobić rzeczy mechanicznych, a jak robię rzeczy mechaniczne, to nie mam możliwości tego nagrywać. Nie przeszkadzaj w randce, ukryj się na drzewie. Spinaj się. Mam nie przeszkadzać w randce.
Ah, there you are! About time.
Co się wydarzy?
Ah, it's so great to finally be out of the kitchen, though I can't say I care for the food here.
Food?
Ah, love isn't
Well, it certainly is nothing.
Dobra, easy. <laughs> Na razie jest łatwo.
<laughs> I know! I've spent many years slaving away to get this good. It didn't come easy, I'll tell you that.
Look, it's Dr. Watts!
You know, Edna, I was quite surprised when you asked me to have coffee with you. I never knew.
Dobrze, że się życie odładowuje.
Chemistry.
Nie, tu muszę się skupić.
Very passionate
Dobra, z Kidosami będzie w sumie łatwo i przyjemnie, bo oni sobie gdzieś tam,
in the kitchen.
It seems a student happens in my classroom when I'm not there.
przynajmniej z tej lewej strony, nachodzą.
But they're just awful. I mean, really bad. I wonder who it could be.
Awful, you say? What you, I mean, I don't know who it could be. <laughs> I mean, kids are so silly. I hate most of them, the obnoxious little brats.
I'm surprised to see you.
Ah, the foolish infatuations of youth.
Staram się jeszcze czytać, co oni mówią, bo jestem zbyt skupiony.
Of the fascinating chemistry could quite affect a young woman.
Ale...
Oh, yes, me too. I imagine they'd be constantly thinking about their bald heads, the beads of Sweat on your forehead and the way your lab coat clings ever so snugly to your backside.
Forget about it. Yeah, sounds like you've given it some thought.
Oh, yeah. No, I mean, it's obvious.
Chłopco z bejem na nich idzie.
Coffee is getting cold, Watsy. Drink it all. It's good stuff.
Whoa, I'm feeling a little light. Must be the fumes from the lab.
Why are you wasting your time?
Chyba siekają go te środki.
Yeah. Have some more coffee.
I'm feeling not good. Oh, I better go.
Chyba scena kończąca dla pana doktora.
Oh no! The visions are back! Get back, foul fiends!
Oh, come on, gorgeous. It's about time I show you what I know about chemistry. <laughs> And a little biology. <laughs>
Za $50 mogłem to zrobić. Niestety ucięło mi mikrofon. Za 5 dyszek mógłbym to zrobić, jednak wiecie, no. Istnieje pewna zasada, czyli że szczęściu czasem trzeba trochę pomóc. Czy Jimmy Hopkins, kierowany przeze mnie, miał temu szczęściu trochę pomóc? Dobre pytanie, no. Czy pomógł? To już jest pytanie do was. Boję się, że już chyba nigdy więcej nie zobaczę się z tym profesorem. A nie, bo ja muszę tam górą. Więc jeżeli jakby miałem do tego dopuścić, jakby doprowadziły moje ruchy do tego, to... No życie, jeżeli ktoś nie lubi chemii, to pomyślcie nad takim, wiecie, zadaniem. Tutaj jest cały czas wyzwanie kujonów. Czy ja chcę robić to wyzwanie? W końcu mnie pewnie gra do tego zmusi, ale nie zostawię was tak i zrobimy sobie ostatnie zadanie. Nie, nie zrobimy zadania. Znajdź pigułki dla kloszarda.
Want to help me find my lost medication? I'll pay.
Poszukamy piguł, bo kloszard prawdopodobnie da nam...
I might need that.
A już. Okej. <laughs> Zanieś pigułki kloszardowi. Proszę.
Here you go.
Thanks for the help, kid.
Tranzystor, o tym pomyślałem. Bo on nie ma nic innego chyba. Nie, normalnie hajs! 15 dolarów! Jakie bogate są te kloszardy. Za piguły? Gdzie co ja zrobiłem?
Zajebali mi rower chyba. Tu coś leży. A dobra, nieważne. No dobrze, moi kochani, nie będziemy owijać w bawełnę, nie będę się wyginał jakoś niepotrzebnie. Cisnę na hacjendę i następny odcinek zaczniemy, myślę, że klasycznie od lekcji. I tyle. No, mam nadzieję, że wybaczycie mi to. Ja sobie oczywiście nagram parę filmów na zapas. I będziemy cisnąć progres dalej, cisnąć Bulliego, wracamy z Bullim. I tyle. I mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. I tyle. Dziękuję wam bardzo i bez odbioru.
Oh no! The visions are back! Get back, foul fiends!
Oh, come on, gorgeous. It's about time I show you what I know about chemistry. <laughs> And a little biology. <laughs>